Cześć, w tym odcinku rozwiążemy sobie takiego redoksa. Dawno nie było. Wiem, że nie lubicie z H trzy O plusem, więc zaczynamy. Czyli mamy bizmut na bizmut trzy plus, dopisujemy sobie trzy elektrony i tyle. No i tu mamy co? N O trzy minus, przechodzi sobie na N O dwa. No i co? W teorii wstawiłbym sobie po prawej stronie jedną wodę, żeby uzupełnić nasze tleny. Natomiast no, wstawiam je trzy ze względu na to, że po drugiej stronie teoretycznie po wstawieniu jednej wody z prawej wstawię dwa H trzy O plusy. No i te właśnie dwa H trzy O plusy zawierają te wody, które tam dopisałem z prawej dodatkowo. Sami rozumiecie. Czyli była jedna woda normalnie, dwa H plusy czy tam H trzy O plusy, a nasze H trzy O plusy zawierają w sobie jeszcze dwie wody, dlatego z prawej stoi trójka przy tej wodzie. No i tutaj jeden elektron nam brakuje, żeby ładunki się nam zgadzały, no i tyle. Czyli góra razy jeden, dół razy trzy. No i sumujemy sobie na jednej kresce, mnożąc odpowiednio przez podane współczynniki. Czyli tu wstawiam jedynkę, żeby nie zapomnieć. Potem tu trójka, tu dziewiątka. Tutaj mamy szóstkę. No i tutaj trójkę. No i to w zasadzie może napiszemy sobie jeszcze, które to utlenianie, które redukcja, więc utlenianie to oczywiście ta górna reakcja, bo elektrony są z prawej, a redukcja to ta dolna, no bo elektrony są z lewej. No jeszcze może utleniacz i reduktor, więc utleniacz jest, jest to to, co się zredukowało oczywiście, czyli nasze N O trzy minus, a reduktorem jest to, co się utleniło, czyli nasze B I. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć.
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.